Hejka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. Ostatnio nasz władca Karol wypowiedział wojnę państwu wielkomorawskiemu. Jednak nie udało mu się podbić ziem de jure należących do korony czeskiej, ponieważ włączenie się do tego konfliktu morawskich sojuszników, a więc Niemiec i Bawarii, wymusiły na naszym królu podpisanie białego pokoju z wrogami. Tymczasem na Pomorzu tamtejsi buntownicy wymusili na królu Masławie II wprowadzenie monarchii elekcyjnej. Chcąc poprawić polską wojskowość, nasz władca wprowadził pewne reformy, idąc za poradą swego wojewody, i zorganizował wielki turniej dla wojów z całego królestwa. Okej, wracamy do rozgrywki. No i po ostatniej porażce nasze państwo odzyskało już niemal siły. Ambicją naszego króla Karola wciąż jest poprawa swych umiejętności wojskowych. I choć jest on ogólnie zadowolony z obecnej sytuacji, zapewne chciałby tą ambicję zrealizować i ruszyć na tym razem udaną wyprawę wojenną. Cały czas posiadamy roszczenia do Pomorza, jednak król Masław II jest nie tylko krewniakiem Karola, ale także jego dynastycznym sojusznikiem. Wstąpił on także na tron pomorski zgodnie z prawem Mieszka II Wielkiego. No i biorąc te czynniki pod uwagę, nasz sprawiedliwy władca Karol zapewne nie chciałby atakować Masława. No a co do Wielkich Moraw, no to jak pokazała ostatnia wojna, mogą oni liczyć na wsparcie potężnych sojuszników. Cały czas rządzi tam dynastia Karolingów, która co prawda utraciła władzę nad cesarstwem frankijskim, ale wciąż pozostaje najpotężniejszą dynastią w Europie. Mamy tutaj jednak w okolicy łatwiejszy cel, państwo, które już w przeszłości wielokrotnie na nas najeżdżało, a więc pogańską Litwę. W tej chwili rządzi tam małoletni Wirmantas, który jest w dość trudnej sytuacji, ponieważ musi zmagać się z dość silnym buntem swych poddanych. Tak więc, biorąc pod uwagę fakt, że pogańska Litwa pogrążona jest w wojnie domowej, jest to chyba świetna okazja, aby na nich najechać. I dlatego nasz władca Karol wypowiada świętą wojnę o Prusy. Dzięki temu odzyskalibyśmy także dostęp do Morza Bałtyckiego.
Okej, tak więc możemy tutaj wezwać naszych sojuszników, a więc m.in. króla Masława II z Pomorza i tak też uczynimy. Wezwiemy także na pomoc króla włoskiego Archambauta Wielkiego. No i zobaczymy, czy nasi sojusznicy do nas dołączą. Okej, zbierzmy nasze siły. No i ponieważ jest to święta wojna chrześcijaństwa z pogaństwem, wezwiemy na pomoc kontyngent zakonnych rycerzy szpitalników. Tak więc zbierzmy naszą 14-tysięczną armię na Kujawach. No i proszę, chyba faktycznie nie było warto atakować naszego krewniaka z Pomorza, ponieważ król Masław II decyduje się dopomóc nam w tej wojnie. Podobnie uczyni także nasz szwagier, a więc król włoski Archambault Wielki. Tak więc osamotnieni i pogrążeni w rebelii poganie nie będą mieli chyba z nami najmniejszych szans. Ach, najwyraźniej niektórym spośród naszych wojów nie spodobało się to, że wezwaliśmy ich pod broń. No i jeden z nich, a więc niejaki Jerzy, zorganizował chłopów na Dolnym Śląsku, wywołując tam rewoltę. Tak więc mamy tutaj niewielkie utrudnienie w postaci tej śląskiej rebelii. Kościół głosi celibat, a przyjaciele Karola starają się wciągnąć go w hedonizm, pokazując mu przyjemności życia. No i nasz władca nie może zdecydować, czy chciałby cieszyć się życiem teraz, czy też może oczekiwać na niebo. Biorąc pod uwagę towarzyskość i żarłoczność naszego władcy, wybierzemy tutaj opcję numer 1. Zwiększyłoby to także szanse na posiadanie przez niego potomstwa. Niestety buntownicy zdołali przechwycić naszą niewielką armię na Górnym Śląsku. I mamy tutaj niestety porażkę. Będziemy musieli chyba sprowadzić tutaj naszą główną armię z Kujaw. No i proszę, hedonizm Karola przynosi pierwsze efekty, ponieważ królowa Meluzyna spodziewa się kolejnego dziecka. A tymczasem pod Wrocławiem zgnietliśmy buntowników i całkowicie zniszczyliśmy ich armię w Bolesławie. Podczas bitwy nasz nieustraszony władca dokonał konnej szarży prosto na szeregi wroga. Jadący obok członkowie jego gwardii spadali z koni, gdy strzały wroga trafiały w cel. Jednak Karol wbił się prosto w harcowników wroga i wkrótce jego miecz skąpany był w czerwieni ich krwi. No proszę, mamy tutaj wielkie zwycięstwo i pieśni będą śpiewane na cześć tego dnia. No tak więc nasz niepozorny, niezbyt utalentowany władca najwyraźniej realizuje swą ambicję, aby stać się lepszym wojownikiem i dowódcą.
No i w ten oto sposób rebelia chłopska Jerzego została stłumiona. No i przywódca tego buntu zostaje natychmiast stracony przez naszego sprawiedliwego i okrutnego króla. No i możemy w końcu skupić się na naszej wojnie z Litwinami. Czas też zająć się edukacją naszego syna Odona i zajmie się tym osobiście nasz król. No i proszę, nasi pomorscy sojusznicy dotrzymują słowa i ich 7-tysięczna armia oblega w tej chwili grody na ziemi chełmińskiej. Okej, zebraliśmy się w końcu na Kujawach. Nasz władca wyznacza uzdolnionych wojewodów, jednak sam także będzie dowodził częścią naszej armii. Tak więc ruszamy do Galindii. A w okolicach Skalowi i Sambii widzimy pierwsze ruchy wojsk litewskich. Brat naszego władcy Prędota już po raz trzeci raz jeszcze pyta o swą własną posiadłość, którą mógłby zarządzać. No i cóż, nasz władca stał się człowiekiem dobroczynnym, jest także człowiekiem sprawiedliwym i zapewne uznałby, że jego brat, a więc członek królewskiej rodziny, faktycznie zasługuje na swój własny tytuł. No i tak, wiele wskazuje na to, że wkrótce podbijemy Prusy, a więc rozmiar naszego terytorium wzrośnie. Mieliśmy także problemy z naszymi wasalami na Czechach, którzy pragną niepodległości. No i aby pozbyć się tego problemu i jednocześnie spełnić prośbę swego brata, Karol decyduje się go hojnie obdarować, nadając mu tytuł księcia Czech. Litwini cały czas gromadzą swe siły w Sambii i mają już tam ponad 7000 wojów. No i proszę, lądują tutaj nasi kolejni sojusznicy, a więc Włosi. Rozpoczęli oni oblężenie Truso, jednak nie są oni zbyt liczni i na ich pozycję kieruje się litewska armia. Dlatego też przerwiemy oblężenie, aby im pomóc. Na świat przychodzi drugi syn naszego władcy, któremu nadał na imię Mszczuj. No i proszę, ma on także siostrę bliźniaczkę imieniem Nadzieja. Okej, nasze siły dołączyły do bitwy i doświadczenie wojskowe Karola cały czas wzrasta, na czym miałby on się w przyszłości skoncentrować. No i ponieważ sporą częścią naszej armii jest kawaleria, postąpi on chyba podobnie do kilku swych przodków, skupiając się właśnie na dowodzeniu jazdą. Do bitwy dołączyli także Pomorzanie.
I dosłownie zgnietliśmy tutaj pogańskich Litwinów. Dowódcza obecność naszego władcy na polu bitwy podczas ostatniego zwycięstwa była odczuwalna zarówno przez przyjaciół, jak i wrogów. Umacniał on ducha bojowego naszych ludzi, kiedy to było najbardziej potrzebne, i osobiście poprowadził on ostateczną szarżę, która złamała kark wrogiej armii. No cóż, tak więc nasz władca raz jeszcze zaskakuje. Choć nic na to nie wskazywało, okazuje on się być niezwykle mężnym i utalentowanym wojownikiem i dowódcą. Okej, ruszamy w pogoń za Litwinami do Sambii. No i nasza chrześcijańska 21-tysięczna armia całkowicie zgniotła wroga. Jednak posiadanie tak olbrzymiej armii ma też swoje minusy, ponieważ prowadzenie kampanii w dzikim, nieprzyjaznym terenie Prus, dodając do tego także nieustanne nękanie przez lokalną ludność, cały czas ubywa nam ludzi. Tak więc wracamy do Galindii i spróbujemy wziąć tamtejsze grody szturmem. Okej, cała Galindia zdobyta i wystarczy to już, aby zmusić małoletniego Wirmantasa do przyznania się do porażki. Tak więc Karol ma na swoim koncie pierwsze zwycięstwo, ponieważ polska święta wojna o Prusy zakończona. No i cóż, niełatwo będzie utrzymać to terytorium, które jest kulturalnie inne, bo zamieszkane przez bałtyjskie plemiona Prusów. Jednak co ciekawe, najwyraźniej chrześcijańscy misjonarze zdołali część tych plemion nawrócić. I pod tym względem będziemy mieli tutaj nieco ułatwione zadanie. No i ponieważ dawne pogańskie elity straciły tutaj władzę, musimy rozdać wszystkie te posiadłości nowym wasalom. Okej, zrobione. Jednak cały czas mamy stanowczo zbyt duże terytorium, którym nasz władca mógłby osobiście zarządzać. Będziemy więc zmuszeni oddelegować także władzę nad całymi prowincjami. No i cóż, aby wykorzystać strategiczne położenie miasta Truso u ujścia rzeki Wisły, przekażemy tutaj chyba władzę mieszczanom, a nie feudalnym panom, ponieważ właśnie tędy już od stuleci przebiega słynny bursztynowy szlak handlowy. I dobrze byłoby wykorzystać ten potencjał handlowy, aby napełnić królewski skarbiec.
No i cóż, ponieważ nasz władca jest dobroczynny i sprawiedliwy, przez co przekazał swemu młodszemu bratu Prędocie władzę nad Czechami, postąpi podobnie w przypadku swego najmłodszego brata Jakuba, a ten tak się składa, że został wychowany na bardzo dobrego zarządcę. Dlatego też mianujemy go na starostę Truso, przekażemy mu także władzę nad Sambią. Jednak nie możemy mu póki co przekazać tytułu książęcego Prus, ponieważ ten cały czas formalnie należy do pogańskich Litwinów. I aby ten tytuł uzurpować, musimy po prostu nazbierać nieco więcej złota. No cóż, tak więc nasz władca sprawiedliwie podzielił się władzą ze swymi braćmi. Karol nie czuje się najlepiej, ma gorączkę i zachorował. Ach, no cóż, miejmy nadzieję, że nie jest to nic poważnego. No i faktycznie było to chyba tylko niegroźne przeziębienie. Mamy tutaj wezwanie do wojny od naszego szwagra, a więc cesarza Roberta III, który jak się okazuje już po raz szósty walczy z muzułmanami o Majorkę. Jednak nie posłuchał on ostatnio naszego wezwania do wojny, dlatego też nie posłuchamy jego wezwania. Królowa Meluzyna raz jeszcze jest w ciąży. Truso zostało najechane przez wikingów. No i cóż, nasz brat ma tam sporo problemów, aby móc efektywnie rządzić wrogo nastawionymi pogańskimi Prusami. No dlatego też ciężko mu będzie m.in. zebrać odpowiednią ilość wojów. Dlatego też pomożemy mu, wysyłając tam nasze siły. No i świetnie, wikingowie zostali całkowicie unicestwieni. Mamy także zmianę władzy na Śląsku, gdzie rządzi w tej chwili nasza krewniaczka Beata. Jednak najwyraźniej nie zdobyła ona tego tytułu w normalny sposób, lecz poprzez morderstwo swego brata. Ach, no i cóż, ponieważ nasz władca jest człowiekiem sprawiedliwym, a bratobójstwo to jedno z poważniejszych przewinień, nakazuje on uwięzienie księżnej Beaty. Udało nam się tego dokonać i ponieważ Karol jest także człowiekiem okrutnym, Beata zostanie w ostateczny sposób ukarana, ponieważ nasz król zleca jej egzekucję. No i władzę nad księstwem Śląska przejęła jej 16-letnia siostra Ryksa. Na świat przychodzi trzeci syn naszego władcy, któremu dał na imię Wacław.
Okej, możemy w końcu uzurpować tytuł księcia Prus. I tytuł ten przekażemy naszemu bratu Jakubowi, panującemu w Truso. No i ponieważ Jakub nie był feudalnym panem, a przedstawicielem mieszczan i starostą, to nie mamy tutaj w tej chwili do czynienia z typowym księstwem, a z republiką kupiecką. Władza nie przychodzi tam z ojca na syna, lecz po śmierci jednego wielkiego starosty wybierany jest kolejny. Mamy tutaj pojawienie się wielkich rodów mieszczańskich i kupieckich, które będą między sobą o tą właśnie władzę rywalizowały. No cóż, tak więc miejmy nadzieję, że Republika Pruska, której pierwszym wielkim starostą jest nasz brat Jakub, zdoła zdominować handel na Morzu Bałtyckim i w ten sposób przyczynić się do napełnienia królewskiego skarbca. No i cóż, ponieważ republiki kupieckie zależne od królestwa nie mogą być zbyt rozległe, Chełmno i Galindia pozostaną w osobistej domenie Karola. A ponieważ Chełmno jest cały czas pogańskie, wyślemy tutaj naszego biskupa, aby tę prowincję nawrócił. Sztuka prowadzenia ludzi do boju zawsze fascynowała Karola. Aby móc studiować tą krytyczną naukę, nakazał on zbudowanie miniaturowej drewnianej armii. Jednak jego droga małżonka Meluzyna podśmiechuje się z jego zabawy tymi zabawkami. Jednak tak naprawdę, co kobiety mogą wiedzieć o wojnie? No i cóż, być może królowa może śmiać się tutaj z króla Karola, jednak ten poprawił dzięki temu jeszcze bardziej swe umiejętności wojskowe. Mamy niestety także dość niepokojącą sytuację, jeśli chodzi o Śląsk, ponieważ nasza młoda krewniaczka Ryksa nie ma ani męża, ani dzieci. I w przypadku jej śmierci władzę odziedziczy tutaj księżniczka pomorska Eufemia, która najwyraźniej poślubiła następcę państwa wielkomorawskiego. I oznaczałoby to niestety przyłączenie Śląska do tego państwa. No i cóż, jest to coś, czego zdecydowanie chcielibyśmy uniknąć. Miejmy nadzieję, że Ryksa wkrótce kogoś poślubi i doczeka się potomków. Ach, no i cóż, niestety na tym nie koniec niepokojących wieści, ponieważ król pomorski Masław II, wydając swoją córkę za następcę państwa wielkomorawskiego, sprzymierzył się z tym państwem. A, no cóż, tak więc ewentualna ekspansja na Pomorze bądź też na Wielkie Morawy staje się coraz to bardziej utrudniona, jeśli nie niemożliwa. Nasz władca przyłapał młodego księcia Odona, gdy ten torturował szczura. No i cóż, Karol jest człowiekiem okrutnym, dlatego też pozwoli on swemu synkowi, aby miał nieco zabawy. Tak więc nasz dziewięcioletni następca jest w tej chwili tchórzem i okrutnikiem.
Nowo podbite księstwo Prus de jure należy do terytorium Litwy. Jednak nie jest to nieodwracalne, ponieważ jeżeli nieprzerwanie przez 100 lat zdołamy utrzymać to terytorium, zostanie ono włączone do ziem, które de jure należą do Polski. No jednak czy tak się stanie? Czas pokaże. No i świetnie, mamy tutaj pierwsze efekty działalności kupieckiej naszej republiki, która zaczyna zdobywać wpływy w basenie Morza Bałtyckiego. Okej, także to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne już wkrótce.